Hej, cześć, witam Was, moi kochani widzowie. Wybrałem się na taki mały rekonesans. Jest godzina 16:20, a ja w lesie. Wcześniej nie mogłem, ponieważ no nie mogłem. Ogólnie nie mogłem wyjść. Ale to nic, nieważne. Patrzcie, co zaczyna rosnąć. Zaczynają rosnąć podzielonki. Patrzcie, jakie malutkie tutaj. Tu jedna, tutaj druga, tutaj trzecia. Nie wiem, czy tutaj to nie jest podzieloneczka. Tak. Patrzcie, jaka ślicznota rośnie. Podzielonka czy nie? Ciemno jest, kurczę, nie widać. Mówię, dzisiaj tylko przyjechałem, odwoziłem kolegę na autobus i przyjechałem zajrzeć do lasu. To już jest las numer 3. Kurczę, już wyostrzyć jakoś nie chcę. Ciemno. Las numer 3, w którym wiem, że rosną zielonki pod zielonki. Ale ktoś dziś był już tutaj. Coś tu już cięte było. O, widzicie, jakie korzonki? To nie takie małe korzonki są. Jeden, drugi, trzeci. Także jutro jestem po nocy. Prześpię się troszkę. No i na pewno ruszę w las. Coś słabo, nie chcę wyostrzyć. Już ciemno jest. Ciemno w lesie, także jak co, to zapraszam jutro. Podejrzewam, że będzie jakiś film. Zapraszam na mój kanał. I co? Jak co, to do jutra. Do usłyszenia.